Prawdziwe sześć kroków debugowania. To jest niemożliwe. To nie powinno się dziać na mojej maszynie. To nie powinno się dziać. Dlaczego to się dzieje? A, kumam. Dlaczego to kiedykolwiek działało? A w dzisiejszym odcinku ciekawy pomysł na strategię testów, skróty w iPhone'ie i kubek różności. Zaczynamy! Co dzisiaj piję? Dzisiaj piję iced tea z herbaty zielonej, co się nazywa. Czemu ja czytam na butelce, skoro na butelce nie ma nic? To jest po prostu informacja, że to jest butelka z filtrem. Dobra, zgubiłem wątek. Piję iced tea zrobione z resztek Alo Alo. Przyznam się szczerze, tych resztek było więcej, niż mi się oryginalnie wydawało i wyszło bardzo mocna. Ale da się pić. Ym... Dobra, zaczynamy. Naszym pierwszym artykułem jest ciekawa rozprawa Jespera Ottosena na temat strategii testów. Autor zaczyna swój wywód od czegoś, z czym się zgadzam, że template I S T Q B no nie jest już najlepszą praktyką rynkową, jest no trochę nie na te czasy. Przyznam się szczerze, nie jestem pewien, czy kiedykolwiek był na te czasy, bo te parę razy, kiedy chciałem z niego skorzystać, bardzo szybko z tego zrezygnowałem. I autor mówi, że w obecnych czasach potrzebujemy coś, co radzi sobie z współczesną automatyzacją, radzi sobie z o wiele większymi prędkościami dostarczania i w ogóle jest bardziej nowoczesne. I chodzi także, że no mamy wszystkie te nowe prace i na przykład to, do czego doszliśmy, rzeczy wizualne bardzo działają. I on wchodzi dalej w dyskusję, że fajne są one-pagery, ale nawet w wypadku niektórych one-pagerów brakuje kontekstu. Ja na przykład bardzo uwielbiam używać Risk Storming i kart Berena Test Spheres do tworzenia strategii testów. I też rozglądam się za różnymi innymi rzeczami. To, co to jest, to autor właśnie wchodzi bardziej w test plan, więc trochę co innego niż to, co robi Beren. Przepraszam, narzędzia Berena. I później wchodzi w dyskusję, czy w ogóle coś takiego jest potrzebne, ale dochodzi w pewnym momencie do wniosku, że tak. I o co chodzi? Jak to można było zrobić? Tutaj zaczyna się już trochę bardziej w szczegóły, jak działa jego model, żebyśmy zrozumieli. Nie będę tego w pełni powtarzał, ale jedną z takich skal, co używa, jest częstotliwość develop- deploymentu i przyznam się, nie do końca złapałem przeskoków, bo jest, no, że mamy coś, że coś jest rzadkie, czyli one-offy, że mamy regularnie, czyli przynajmniej kwartalnie, że mamy często, tygodniowo i perceive, y, pervasive, Zapomniałem, co to słowo znaczy. E, czyli, że mamy tak często, że nawet nie zauważamy. E, przyznam się szczerze, mi brakuje tutaj takiej trochę przejś- przejścia, bo z weekly do po prostu non-stop to jest tam parę kroków. I wydaje mi się, że trochę bym tę skalę poprzesuwał i bym zrobił na przykład y, miesięcznie, tygodniowo i tak dalej, ale to wiadomo, zależy od projektu i, i dyskusji. I później wchodzi także y, w prędkość dostarczania, że jak jest dużo roboty wrzucane w dostarczenie i ma tutaj parę innych przykładów. Następnie wchodzi w dysku-, dyskusję między, jak to on określił, między sytuacją i specyficznymi taktykami. Ym, tutaj jest to trochę dyskusje takie bardziej, nie wiem, jak to powiedzieć, użyłbym określenia testalia, ale to nie jest do końca prawdziwe, że na przykład jak wygląda kwestia z naszymi danymi testowymi, jak do tego jest dostęp, co ludzie potrzebują i tego typu rzeczy. Oczywiście co się później dzieje, autor próbuje to wszystko poskładać do kupy. Czyli mamy tę opcję do pobrania jego template'u. E, otwórzmy sobie ten template, żeby może dało go radę więcej, większe odpalić. Em, to nie był dobry pomysł, nie wiem, czemu to się tak długo ładuje. No i em, ten template wygląda... O, może się tworzył? Nie, jednak nie. E, ten template wygląda tak, że mamy e, tutaj wiadomo miejsce na nazwę i tak dalej, że wchodzimy w dyskusję, jak często będziemy chcie-, chcieli dostarczać tą sytuację, ten scope i taktyki, jakie bierzemy pod uwagę. Podoba mi się, ale mam parę zastrzeżeń. Mam wrażenie, że zbyt dużą część tego planu zajmują pewne detale, które no, nie jestem pewien, czy w ogóle test plan powinien e, zawierać. Wydaje mi się, że delivery speed to już jest bardziej część strategii niż planu, ale to już wchodzimy w jakieś takie dyskusje. Pomysł mi się podoba, wydaje mi się, że dałoby radę to uprościć i pewne rzeczy yy, sprowadzić na inną płaszczyznę. Nie wiem, czy kiedyś sam z tego skorzystam, ale cieszę się, że coś takiego istnieje. Cieszę się, że ta dyskusja, jak można inaczej zrobić test plany, się toczy i zachęcam do, do przyjrzenia się. Może coś się z tego przyda w waszym test planie. Idąc dalej, artykuł, który tak naprawdę wisi i co chwilę jest przekładany już parę ładnych miesięcy. No bo to jest po prostu pierdoła, ale w końcu stwierdziłem, że już zaraz wychodzi nowy iOS, więc trzeba o tym powiedzieć. dziesięć feature'ów w iPhone'ie, które część weszła w iOSie czternaście, które potrafią oszczędzić nam czas. I przyznam się szczerze, lista by się można wydawało być jak każ- każda inna, bo takich list jest mnóstwo, ale paru z tych rzeczy nie znałem. Paru z tych rzeczy nie znałem, zacząłem używać po tym, jak to pokazało.
Większość tych rzeczy jest, jak zobaczycie, jest tendencja press and hold, czyli że będziemy coś naciskać i będziemy trzymać. Że ym, to pierwsze, że w settingach są pewne rzeczy dostępne w ten sposób, to, to wiedziałem, więc yy, chodzi o to, że jak wejdziemy w settingi, możemy sobie podejrzeć pewne rzeczy. Yy, to, że jak wejdziemy sobie u nas w kamerę i naciśnięcie na kamerę mamy różne opcje, nie wiedziałem, ale to, czego, mnie nie, czego nie wiedziałem, to już, kom-, już kompletnie nie wiedziałem, to że możemy sterować kamerą przy użyciu właśnie przycisków od dźwięku głośniej, głośniej, ciszej, żeby zrobić zdjęcie. Tego nie wiedziałem. Ym, kwestia z wideo działa podobnie. Co mnie bardzo ciekawiło, niestety zapomniałem to przetestować, bo w momencie, gdy to weszło, okazało się, że muszę zaktualizować iPhone'a, tfu, iWatcha. To, że jeśli mamy iWatcha i używamy tego Face I D, to jeśli mamy odpowiednio skonfigurowane, to nawet jeśli mamy maskę, yy, połączenie z, z Watchem pozwoli nam odblokować yy, komórkę. Ciekawy pomysł. Yy, nie bawiłem się tym, muszę właśnie teraz sobie przypomniałem, że miałem to przetestować i zapomniałem. Yy, co to było? Że można naciskać yy, tył telefonu, żeby wykonywać pewne akcje. Też miałem przetestować, zapomniałem. Yy, kwestia wejścia w low power mode, ja nie jestem przekonany, że ten low power mode w ogóle działa. Jest dla mnie on dyskusyjny, ale może się komuś przyda. I yy, to mi się bardzo spodobało. Timer. Okazuje się, że timer można też szybko ustawiać na zasadzie takiej, że jak wejdziemy sobie w ten control, Command Center, czyli to, że jak chyba na datę naciśniemy i zjedziemy w dół, to, że przytrzymamy, to możemy w ten sposób, jakbyśmy latarkę ustawiali, możemy ustawić sobie timer. Tego nie wiedziałem, fajny pomysł. Oczywiście o tym, że la-, lamp, latarka tak działa, to <laughs> chyba wszyscy wiemy. Yy, Nie wiem, po co, o co chodzi z tym Hidden Symbols. To jest chyba takie w miarę oczywiste, że jak przyciśniemy klawisz, to mamy dostęp do innych liter, ale wydaje mi się, że może przez to, że jesteśmy Polakami, musimy korzystać z tych symboli i wiemy o tym. No i tyle. Na zakończenie w ramach Kubka Różności w piątek rzuciłem pomysł, żeby zrobić stretch goal na około sześćset sześćdziesiąt sześć subskrybentów. I rzuciłem pomysł, żeby przejrzeć się przez po prostu jak ja robię herbaty. Chodzą mi jeszcze po, mi po głowie dwa pomysły. Dlaczego? Za chwilę, jeśli wszystko się uda dobrze, w tym tygodniu wejdzie w końcu I T Special poświęcony y, recenzji książek de- na temat DevOpsa, Phoenix Project i Unicorn Project. Ale pomyślałem, czy może nie warto byłoby trochę więcej innych specjali w ten sposób dać wam do wyboru, co będzie następne.
Dwa tematy, trzy tematy, które mi chodzą po głowie, to jest po pierwsze właśnie ten na temat, jak parzę herbaty, co używam i tak dalej. Drugi to jest trochę dyskusja na temat produktywności, a mianowicie pokazałbym wam znowu, jak się pozmieniało ITea Morning, jakie rzeczy używam do usprawnienia produktywności, bo trochę mój flow się zmienił, trochę nowych rzeczy doszło, trochę nowych pomysłów doszło. Mam parę eksperymentów, które nie wypaliło. Jeśli na przykład śledzicie Facebooka czy Instagrama, to możecie zobaczyć, że jakiś czas temu wrzucałem zdjęcia ze Stream Decka, jak ustawiłem sobie opcję do przełączania elementów na ekranie monitora. Niestety to za bardzo mi nie zadziałało i teraz rozglądam się za alternatywnym, jakimś innym pomysłem, jak to mogę zrobić, więc będziemy patrzeć. Też w ten weekend poświęciłem trochę czasu, żeby ustąpić ten proces. Kolejną rzeczą jest, od dłuższego czasu mam w pipeline, tylko się za to nie zabrałem, kolejny odcinek gry I T. Tym razem przyjrzelibyśmy się grze poświęconej nauce machine learningu. Więc a może zrobimy ankietę, ale na razie w ogóle powiecie, czy coś takiego was interesuje, żeby w ten sposób podjąć decyzję, co będzie jak, będzie naszym specjalem z okazji sześćset sześćdziesiątego szóstego odcinka. Subskrypcji, sześćset sześćdziesiątej szóstej subskrypcji. I mi chodzą właśnie te trzy opcje. Odcinek specjalny na temat, co używam, jakie herbaty parzę. Odcinek na temat właśnie, jak ja pracuję nad produktywnością przy tworzeniu ITea Morning. I kolejne gry I T. Dajcie znać, chętnie poszukam waszych opinii. No i to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i tak dalej. Do usłyszenia.